Pierwszym duetem będzie Adam i zmierzy się z Gabrielem. Panowie, najwyższy czas rozkręcić ten program troszkę, dlatego wybrałem dla was utwór e, Prywatka z repertuaru oddziału zamkniętego. Zapraszam do zabawy.
Czy Adam nie boi się walczyć z gwiazdą?
Mocna strona Gabriela to jest to, że on siedzi w tym show biznesie już wiele, wiele lat, że to zna od kuchni.
Nie do końca bym się zgodził, że tak siedzę w tym show biznesie, bo powiedzmy, że w pewnym momencie od, od niego odszedłem. Yy, Oczywiście obycie sceniczne ma znaczenie, yy, natomiast tutaj ten pan również ma obycie sceniczne, bo występy w operze również wiążą się z występami publicznymi, także to nie jest tak, że mam do czynienia z, z kimś zupełnie zielonym, kto teraz pierwszy raz wychodzi przed ludzi i przed nimi publicznie śpiewa.
Zróbmy więc prywatkę, jakiej nie przeżył nikt. Niech sąsiedzi walą, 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 walą do drzwi. Sztuczne ognie niech się palą, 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 a ty tańcz i
Adam i Gabriel od początku mieli swoje nieco odmienne pomysły na wykonanie utworu.
To jakbyśmy zrobili na głosy właśnie, to byłoby fajne, co nie?
Dobra. Nie wiem, w sumie głosami.
Tak mi się wydaje.
A mi się, a mi się to podobało, ale spróbujmy.
Nie, to y, mamy też następny refren, gdzie, gdzie możemy...
Aha.
Nie no, zróbmy od tego
Gdzie ja się z kolei mogę nagiąć, znaczy nagiąć, ja mogę pocisnąć wersję Adama.
Ale, tak. Ale ma rację, że są dwa refreny i może jeden refren można zrobić tak, a drugi kompletnie wywalić do góry nogami.
Na przykład.
Kiedy patrzę na Gabrysia, który śpiewa lekko zmęczonym głosem z wysiłkiem, to, to nie widzę tej radości. U ciebie radość widzę, tam jest inna skaza, ty masz bardzo oryginalny głos. W tym konkursie być może najbardziej wyróżniający się nawet. Ale śpiewasz cztery, jak się zamknie oczy, to gestykulacja znika, to śpiewasz wszystkie linijki jednakowo.
Jakbyś to zróżnicował, żeby to było bardziej różnorodne, bo ja wiem, że jesteś w stanie tak zaśpiewać.
Tak.
Bo cię słyszałam na castingach, wiem, że jesteś w stanie lepiej zaśpiewać.
Jestem bardzo plastyczny, tutaj nie ma pola jakiegoś, jakiegoś ograniczenia. I ja myślę, że tym jestem w stanie wygrać i na pewno energią. Ja czuję, że we mnie siedzi po prostu wulkan, a u Gabriela tego nie ma.
Zawsze miałem taką y, na scenie y, naturę nieco jednak introwertyczną. Y, bardzo często śpiewałem koncerty połowy albo i więcej koncertów z zamkniętymi oczyma. Myślę, że ten program pozwoli mi się otworzyć bardziej.
Kto zostanie zwycięzcą?
Każdy przychodzi do tego programu z myślą o tym, żeby po prostu go wygrać, bo, bo inaczej nie byłoby sensu przychodzić do takiego programu. Ja zrobię wszystko, żeby zachęcić i przekonać do siebie trenera, żebym to ja przeszedł, wiadomo.
Obydwaj prezentują bardzo wysoki poziom i szczerze mówiąc, nie wiem, który z nich może przejść.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.